Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W krakowskiej Bazylice Ojców Dominikanów jest wyrzeźbiony w ołtarzu wizerunek Jezusa zasiadającego po prawicy Boga. Takich rzeźb, obrazów nie jest zbyt wiele, a widok jest zadziwiający. Po pierwsze dlatego, że oblicze Boga Ojca nie jest powszechne w sztuce sakralnej. Po drugie dlatego, że relacja bliskości Syna z Ojcem jest dzisiaj dla nas widokiem, który przestał być oczywisty. Coraz mniej mówimy dzisiaj o relacji Syna Bożego z Bogiem Ojcem. A ta relacja jest źródłem mocy naszej wiary. Źródłem, z którego możemy, a nawet powinniśmy czerpać siłę do budowania ludzkich relacji. Jezus w każdej Ewangelii zaznacza siłę swojej relacji z Bogiem Ojcem. Może pora, by właśnie dzisiaj spojrzeć w górę i zaczerpnąć z widoku Syna, który siedzi po prawicy Boga. Ta relacja jest żywa.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.